Studenckie Koło Naukowe Integra działa od ponad dziesięciu lat przy Katedrze Automatyki i Robotyki na Wydziale Elektrotechniki, Automatyki, Informatyki i Inżynierii Biomedycznej. Poszerzamy w nim nasze zainteresowania związane między innymi z modelowaniem, elektroniką czy też robotyką. Aktualnie zajmujemy się projektami robotów do walki sumo, wyścigowych czy też kroczących, które w poprzednich latach zajmowały wysokie miejsca w różnych zawodach, także międzynarodowych. Oprócz tego mamy projekty autonomicznych pojazdów, które mogą same poruszać się w wyznaczonym terenie. W kole zajmujemy się nie tylko działalnością naukową, ale też co roku organizujemy festiwal robotyki Robocomp i nieraz pomagaliśmy w organizacji warsztatów czy konferencji.